Słuchajcie, piękny kaban. Piękna rybka. Słuchajcie, 17 grudnia na wątroba. Taki sum. Już go wypuszczam. Siemanko widzowie, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny rozrzyka, 17 grudnia, pomału koniec roku, 6:30 rano, ja się rozpakowywuję na rzyce. Dzisiaj na grubo, jedna wędka na pelet 20 mm i wątroba. Druga wędka będziemy próbowali za karpiem typowo. No a jak nie będzie brało na pelet na wątroba, to też na białego kukurycka. Druga wędka poleci, no i co? Życzcie mi powodzenia. Ja się rozpakowywuję, a już wam pokazuję przynęty, na które dzisiaj obdachytą, zestawy, zaciepujemy wędki. Zostawcie oczywiście suba z dzwoneczkiem i życzcie powodzenia, a ja wam życzę miłego oglądania. Tak, na dzisiejsze wędkowanie kukurycka, jak widzicie, zanęta już namieszano, tak jak ostatnio, że wam pokazywał, z klejem o smaku z Kopeksa, jak widzicie. Tutaj w mieszku już mam wątroba naszykowano. Tutaj jest pelecik 20 mm. No i co? Będziemy próbowali jakoś ryba złowić. Oczywiście standardowo nie może zabraknąć puszki białych. I w razie co, to będziemy ciepali na białe. Ale póki co na grubo. I obejrzymy, co się tutaj uda złowić. Tak, słuchajcie, pierwszy dzisiejszy zestaw leci na grubo. Pelecik 20 mm na sztywnym przyponie z plecionki, koszyk 40-gramowy póki co, nabity zanętą. Zestaw standardowo paternoster. I ciepiemy pierwszą wędka do wody. Drugi zestaw, podobnie, słuchajcie, zestaw paternoster 0,30 fluorokarbon i na hoczyk dwa ziorka kukurydzy póki co w koszyku białe. I drugi zestaw leci do... Pomału się robi coraz to jaśniejszy. I jakieś tam pierwsze brania się zaczynają robić na ta prawą wędka, coś tam zaczęło dziubać na kukurydza. I obejrzymy, no, tak jak godą, pomału po godzinie 7 i obejrzymy, czy jakieś ryby dzisiaj wpadną. Tak, słuchajcie, jest pierwsza rybka i taki malutki kaperek. Już go idę wypuścić do wody.
Ops. Ale słuchajcie, drugŏ rybka. Zaraz bydzie szło ustawić aparat na statyw, bo póki co było ganz cima. Piykny teraz karpik. Zobaczcie. Troszka po przejściach. Tu widać choby ôd suma pogryziōny. Abo po powodzi. Słuchajcie, rozwidniło się. Przed chwilą, jak widzieliście, co wam pokazywał takiego malutkiego karpia. Drugi rzut i udało się wyholować większego. Już wam go prezentuję. Troszka taki po przejściach. Ops. Taki karpiszon, słuchajcie. Widać, że je popodgryzany albo przez suma, albo po prostu po powodzi. Szybko zdjęcie i do wody. Pięknie zaczyna się dzień, wam powiem. 17 grudnia. Tak, słuchajcie, już go wypuszczą. Piękny karpik. Tak, słuchajcie, no jak widzieliście, na tym momencie takim, co się ganz rozjaśniało, bo już teraz praktycznie jest jasno, można powiedzieć, udało mi się zarŏz wyciągnąć ze szlaga dwa karpie. No i co, wędki zarzucone, karpie wypuszczone i czekamy na kolejne branie. Obejrzymy, co się uda złowić. Ten jeden był malutki, ten jeden już widzicie, jak taki konkretny, kole 6 kila. Może troszkę lepiej, nie wiem, nie włożyłem go. No i co? Wędki w wodzie, czekamy na kolejne branie. Pięknie, 17 grudnia, zima, mój ulubiony czas. I takie rybki, słuchajcie, bierą. <laughs> Jest, słuchajcie, rybka kolejno. I coś holuje. Prawdopodobnie kolejny karp. Jest kolejny karpik. Tym razem też taki maluszek. Taki maluszek, słuchajcie, już go wypuszczę nazad. I ciepiymy po kolejna ryba. Tak, słuchajcie, spróbujmy ta wędka, kaj był pelet założony, ciepnąć na kōnsek wątroby. Może jakiegoś zimowego suma uda się przyhaczyć. Albo jakoś inna rybka. Tak się to prezentuje. I już to leci do wody.
Słuchajcie, kolejna rybka. I kolejny karpik. Taki, słuchajcie, kolejny karpik. I tym razem na kuleczka, jak widzicie, ładnie zapięty. Cyk. I na kulka proteinowo. I szybko do wody. Już go tu wypuszczą. Opsa. Płyń. Dzieje się, wam powiem. Ta wątroba z tego hoczyka mi symło wyciągnął pusty hoczyk, godam, a ciepna na kuleczka, założyłem szesnastka, kulka, taki jest typowo rybny smak. No i jak widzieliście, udało mi się też karpia na ta kulka wyciągnąć. To aż niemożliwe normalnie. Obejrzymy, co będzie dali. Jeszcze posiedza, wędki na zarzucone, drugo cały czas na kukurydzę. No i obejrzymy, co się będzie działo. Za chwilę zaś spróbuję. Jak na ta kulka nic nie poprawi drugi raz, bo to mógł być, wam powiem, taki zbieg okoliczności, to po prostu zarzuca nazad na wątroba i spróbuję tu potrzymać zaś na wątroba, a potem na tym pelecik 20 mm. I tak ta jedna wędka będę testował i czekam na jakiś konkret, na konkret branie. Słuchajcie, jest jakaś większa ryba teraz. Kurwa. Poszło, słuchajcie, wypiął się. No niestety, słuchajcie, była większa ryba, ale poszła, wypła się. Trzeba zarzucić i czekać kolejny raz, może poprawi. Ale szkoda, słuchajcie, szkoda tej rybki, jak widzieliście. Musiał być fajny karpik, taki powiem wam na oko, mniej więcej kole 7-8 kila powinien mieć, bo to już zaraz inaczej czuć ta ryba. No i co, zaraz zakładam przynęta nazad na hoczyk. Kukurydzka. Tutaj, jak widzicie, zadipowano zapachem. I na hoczyk tutaj już zakładam dwa ziorka I zarzucamy kolejny raz, może jeszcze ta ryba podejdzie i się ją uda skusić. Dwie kukurycki na haczyku, jak widzicie. I ciepiemy wędka do wody. I kolejny, słuchajcie, karpiczek. Opa, nie idzie go chycić, jeszcze się nie wyszalo. Op. I taki, słuchajcie. Piękny karpik. Kolejny do kolekcji bez zima. Piękny. I do wody. Tak, słuchajcie, kukurycki założone na wosie. Idzie ciepać po kolejną ryba. I zobaczymy, czy jakiś większy karpik się skusi.
Jest konkretny karp. 12,5 kila, słuchajcie. Grudniowego karpia z rzyki. Ale piękny. Ale łata, słuchajcie. Piękny kaban. Piękna rybka. 12,5 kila. Po taki rybki jŏ tu przyjechoł. Ale sztuka. Piękny. Szybko zdjęcie, słuchajcie. I do wody. O, słuchajcie, wypuszczōmy kabana. Tak, słuchajcie, wypuszczōmy karpika. 12,5 kilo. Ale gruby. Pięknie odpłynął. Uff, ale sie podziało, wōm powiym, widzowie. Konkret. Rynce mi sie jeszcze teraz tak czepiōm. Myślołech, że niy dōm rady, myślołech, że go niy wyciōngna tej ryby. Ale udało sie, słuchajcie, 12,5 kilo, 17 grudnia, rzyka i tako ryba. Coś niesamowitego, wōm powiym. Chwila dychnyć, napić sie, bo tak jak gŏdōm, normalnie mi rynce cały czas chodzōm. I zarzucōmy wyndki. Może jeszcze coś dochytōm, jeszcze z pōł godziny posiedza na rybach i zobaczymy, czy jakoś rybka jeszcze podyńdzie, ale już jak tak mega zadowolōny, wōm powiym. Udało sie, udało sie w grudniu takõ wielkõ ryba z rzyki wyciōngnyć. Słuchajcie, 17 grudnia, na wōntroba. Taki sum. Już go wypuszczōmy nazŏd do wody. No i tak, widzowie, jak widzieliście, na te kukurydze, co wōm pokazywoł na wosie, udało mi sie tego pięknego karpia wyciōngnyć. No i co? Jŏ sie pomału pakuja do dōm, pomału godzina 10 rano, siedziołech tukej ôd 6 rana. No i pięknie pochytane, kilka karpi wpadło, plus ta jedna perełeczka, 12,5 kilo w grudniu, 17 grudnia. Także jŏ sie z wami żegnōm. Wy oczywiście zostawcie suba z dzwoneczkiem, łapka w gōra, jak sie wōm filmik podoboł. Widzimy sie w kolejnym odcinku i życzę wōm udanego dnia. Pozdrowionka, trzimcie sie.